No widzę, że masz kaszel, to chyba nie powinnaś karmić, bo zarazisz dziecko.
Tak naprawdę, jeśli chorujesz w czasie karmienia piersią, na przykład na infekcję wirusową, to twój organizm produkuje przeciwciała i przekazuje je dziecku za pośrednictwem mleka. Jest tylko kilka chorób, które mogą występować u mamy i są faktycznie przeciwwskazaniem do karmienia piersią. Zdarzają się bardzo rzadko, to na przykład zakażenie wirusem HIV albo podejrzenie lub zakażenie wirusem Ebola.
Jak masz gorączkę, to ci się przepali mleko.
Mleko nie może się przepalić. Co to w ogóle znaczy?
Ale przecież nie możesz brać leków, one przechodzą do mleka i jak to wpłynie na dziecko?
W czasie karmienia piersią możesz stosować bardzo wiele leków, również antybiotyki i leki przeciwwirusowe. Na ulotkach leków często brakuje informacji na temat stosowania w czasie laktacji. Jeśli masz wątpliwości, to najlepiej sprawdzać te informacje w laktacyjnym leksykonie leków.
To może lepiej podaj z butelki, no chociaż przez te kilka dni, póki nie wydobrzejesz.
Najzdrowiej dla mamy i dla dziecka jest kontynuować karmienie piersią również w czasie infekcji. Pamiętaj też, żeby w czasie infekcji dbać o higienę, myć ręce i unikać kichania i kaszlenia na malucha.
Ja to bym sprawdziła.
Nic się nie martw, ciociu, wszystkie te informacje sprawdzam w wiarygodnych źródłach.